Nigdy wcześniej w Polsce ani na świecie koncert taki nie miał miejsca, bowiem nigdy wcześniej pieśni Moniuszki nie były zinstrumentowane na orkiestrę dętą z solistą. Uczestniczymy zatem w premierze światowej historycznego wydarzenia artystycznego, które ma miejsce w Łobzie w ramach Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego, Muzycznego Sacrum Non Profanum. Dzisiejszy koncert jest też podsumowaniem projektu Muzyka jest ponad granicami, dwusetna rocznica Stanisława Moniuszki, zrealizowanego ze środków polsko-niemieckiej współpracy młodzieży oraz Bawarskiego Koła Młodzieży. Gospodarzem projektu jest Łobeski Dom Kultury, natomiast partnerami tutaj proszę panią
Schwäbische Jugendbildungs- und Begegnungsstätte to jest e, miejsce spotkań, ośrodek kultury i spotkań młodzieży e, z regionu Szwabia.
Ах, там мрак и холод, нет и солнца там. Все цветочки, рыбка, хочешь, тебе отдам. Мне дитя не нужен алый твой цветок, холодна душа я, как степной поток.
Projekt był czterodniowy, bardzo przyjemny. Oprócz grania i muzykowania wspólnego mieliśmy również spotkania integracyjne, a zarazem mogliśmy się lepiej poznać. Tańczyliśmy, bawiliśmy się i mieliśmy ogniska integracyjne, spotkania wieczorne, wymienialiśmy się doświadczeniami, nie tylko muzycznymi, a nasi goście z Bawarii nawet odwiedzili Morze Bałtyckie.
Если пустишь все на воды, с тобой затоне, если пустишь все на горы, разнесутся кони, в лесе сгинешь в цемском поле, болцем больше вали, а пши жниве в цемском поле, перцем выпали. Ах, и поты мне, Растасю, с гробу Już zaplacze. Przebacz, przebacz, droga Kasiu.
W ramach tego projektu odbyły się trzy koncerty. Pierwszy koncert był w kościele w Łobzie w piątek, w sobotę koncert moniuszkowski na hali sportowo-widowiskowej w Łobzie, a trzeci, ostatni koncert w miejscowości Trzęsacz nad morzem.
A po szumnej biesiadzie, kiedy do domu ją wiedzie, kum dziwował się kumie, kum dziwował się kumie, kum dziwował się kumie, że nic chodzić nie umie.
Dużo się integrowaliśmy z oboma orkiest- orkiestrami, tak naprawdę dyrygowali nami dyrygenci z różnych krajów i było naprawdę świetnie, kiedy poznawaliśmy te wszystkie utwory i kolejnych ludzi, z którymi tak naprawdę możemy zawrzeć długie i naprawdę miłe przyjaźnie. A tak naprawdę wszystko było dobrze zorganizowane i cieszę się, że mogłem uczestniczyć w tym projekcie.
Przychodź, miły, dzień już biały, jasno już na niebie. Jakże ciężko, jakże nudno, że nie widać ciebie.
Dzięki projektom z Białorusinami i Niemcami dostałam takiego zapału do nauki języków obcych, szczególnie do języka rosyjskiego.
Projekt w Łobzie dał nam możliwość do kontynuacji tych znajomości. Tak na przykład było w lutym, gdzie pojechaliśmy z Bawarczykami do Czarnogóry. Mieliśmy tam okazję pooglądać ładne widoki, spotkać innych ludzi, inną kulturę z Czarnogóry i tak naprawdę kontynuować dalej te znajomości, które kontynuujemy do dzisiaj.
Dobrze się stało, dobrze się złożyło, że mamy takich pasjonatów, ludzi oddanych, ludzi z takim sercem, ale najprawdziwszym sercem, szczerym, złotym, którzy Jakby zainspirowani tym rokiem Moniuszki postanowili pozbierać swoich kolegów na świecie, muzyków, dyrygentów, aranżerów, poprosić ich o to, żeby zaaranżowali pieśni Moniuszki na orkiestry dęte, bo przez orkiestry dęte można trafić pod strzechy. Tego wszystkiego dokonał Dariusz Ledzion, dyrygent Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Łobża, z Łobza, który ma znajomych w szerokim świecie, bo też bywał tam i jakby aranżacją tych, tych pieśni moniuszkowskich zajęli się aranżerzy i dyrygenci z Rosji, ale począwszy od Nowosybirska, poprzez Moskwę, Białoruś, Niemcy, Belgię, Izrael i Polskę. I jeszcze tam chyba kilka krajów. Około dwudziestu utworów, dwadzieścia pieśni zostało zaaranżowanych na orkiestry dęte. To co to znaczy? Ano znaczy to to, że orkiestry dęte będą mogły grać Moniuszkę. I ci śpiewacy, amatorzy, którzy będą chcieli śpiewać, będą mieli z kim zaśpiewać. Bo dzisiaj już nie znajdziemy e, takiego domu, czy to mieszczańskiego, czy wiejskiego, w którym stoi fortepian, <laughs> pianino, na którym ktoś potrafi grać, a na dodatek jeszcze ktoś z towarzystwa potrafi zaśpiewać pieśń Moniuszki.
Czapeczka czerwona na głowie mi płonie, pokazuje ona, że mi gore w łonie.
W dwa tysiące dwudziestym roku nie możemy wspólnie realizować projektów, spotykając się u partnera. Możemy to realizować w sieci, dlatego powstaje taki program jak cztery razy trzy, dzięki któremu właśnie powstaje ten film.